Dzień dobry, dzień dobry. Zadanie dwudzieste drugie z arkusza maturalnego z matematyki na poziomie podstawowym. Czyli jesteśmy w arkuszu maturalnym, matematyka poziom podstawowym. To jest arkusz, który diagnostyczny, przygotowawczy, opublikowany przez Centralną Komisję Egzaminacyjną we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który odpowiada wymaganiom dla matury z matematyki na poziomie podstawowym od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzwyż. Jakby. Zobaczcie, mamy tak, mamy pewien trójkąt A B C, w którym bok A B ma długość cztery, bok B C ma długość cztery przecinek sześć, to wszystko widać na rysunku, zobaczcie. I teraz ważne, dwusieczna kąta A B C, prawda, to mamy tutaj tą dwusieczną, to jest ważne, tutaj będziemy mieli kąty o tej samej mierze. Przecina bok A C w jakimś tam punkcie D, takim, że A D jest równe trzy przecinek dwa. Zobaczcie, mamy policzyć długość odcinka C D. Nazwijmy to od razu może tutaj jakoś X, prawda? Czyli jakby drugą część, patrzcie, tak naprawdę ta dwusieczna, ten punkt D dzieli odcinek, czy bok A C tego trójkąta na dwie części. Ten trzy przecinek dwa to jest ta lewa część, prawda, od A do D i od D do C mamy tą część drugą i to ona ma jakąś tam długość X. Zobaczcie, to jest y, zadanie, w którym musimy użyć pewnego twierdzenia, którego do tej pory, przed dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie było na maturze, nie było w wymaganiach na maturze, to jest tak zwane twierdzenie o dwusiecznej. Co twierdzenie o dwusiecznej mówi? Zobaczcie, weźmy sobie jakiś trójkąt, prawda, tutaj mamy dwusieczną pewnego kąta, tak jak tutaj w tym zadaniu, prawda? I teraz zobaczcie, czyli tak, mamy dwa boki długości A i B i mamy ten trzeci bok, który jest podzielony przez dwusieczną w stosunku x y, prawda? Czyli znaczy boki długości x i bok długości y. Czyli tak, mamy trójkąt o bokach długości A i B i ten trzeci jakiś, prawda? Mamy dwusieczną i ta dwusieczna dzieli ten trzeci bok na odcinki o długości x i y. I twierdzenie o dwusiecznej mówi, że A przez B, czyli stosunek długości tych boków przy tym kącie, jest taki jak stosunek długości tych boków, na które e, ta dwusieczna podzieliła ten trzeci bok. I to jest właśnie twierdzenie o dwusiecznej i z niego będziemy musieli tutaj skorzystać. Czy musieli? Może nie, ale to jest tak naprawdę najprostsza, najprostsze rozwiązanie i o to rozwiązanie tutaj autorom zadania chodzi. No zobaczcie, stąd dostaniemy, że co? Że cztery przez cztery przecinek sześć, czy to jest stosunek tych boków przy tym kącie podzielonym, to jest co? To jest trzy przecinek dwa przez x. No i mamy taką proporcję. No i zobaczcie, z tej proporcji wyliczymy x, czyli znajdziemy poprawną odpowiedź. Spróbujmy. Zobaczcie, mnożąc to na tak zwany krzyż, dostaniemy, że cztery x to jest cztery przecinek sześć razy trzy przecinek dwa. E, no i tu mamy takie brzydkie ułamki do mnożenia. Przypominam, na maturze macie kalkulator, prawda? Można go jak najbardziej używać, ale co jest ważne? Tutaj mamy tak, x to jest tak, cztery przecinek sześć, czyli cztery przecinek sześć to jest czterdzieści sześć dziesiątych razy trzy przecinek dwa, czyli trzydzieści dwie dziesiąte, podzielić na cztery, czyli razy jedna czwarta. No i spróbujmy sobie to jakoś poupraszczać, żeby dostać to jakąś sensowną odpowiedź. Czwórka nam się skróci z trzydzieści dwa i tutaj dostajemy osiem, prawda?
Co dalej? No tutaj znowu ósemka przez dwa z dziesiątką, to da nam tutaj pięć, tutaj mamy cztery. I jeszcze raz zobaczcie, przez dwa, czterdzieści sześć na dwa to jest dwadzieścia trzy, e, dziesięć na dwa to jest pięć, no i koniec skracania, prawda? I zobaczcie, tutaj mamy, mamy dwadzieścia trzy razy cztery w liczniku, a w mianowniku mamy pięć razy pięć. No na dole pięć razy pięć to jest oczywiście dwadzieścia pięć, a dwadzieścia trzy razy cztery to będzie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa, prawda? Więc zobaczcie, dostajemy, że to są dziewięćdziesiąt, to są, to jest dziewięćdziesiąt dwa dwudzieste piąte. Moglibyśmy to zapisać jako ułamek dziesiętny też, gdybyśmy używali kalkulatora, dostalibyśmy odpowiedź w postaci ułamka dziesiętnego, ale zobaczcie, odpowiedzi, które mamy tutaj, są wszystkie w postaci ułamków zwykłych, no i to jest dokładnie odpowiedź D, to nam tu pasuje i to jest jedyna poprawna odpowiedź, bo zresztą jest to zadanie jednokrotnej odpowiedzi, prawda, tylko wybieramy tylko jedną odpowiedź. Zobaczcie, klasyczne zadanie na użycie jednego twierdzenia, które no, tak naprawdę trzeba pamiętać. Pamiętamy, oczywiście, znowu ono jest w tablicach ma- maturalnych, ale trzeba wiedzieć przynajmniej o jego istnieniu. Zadanie do użycia na twierdzeniu dwusiecznym. Przypominam, wcześniej tego nie było. Czyli wcześniej w podstawie programowej na poziomie podstawowym oczywiście twierdzenie o dwusiecznych nie było wymagane, ono nie było tam obecne. Dopiero od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od tej matury najnowszej, ono jest częścią podstawy programowej dla poziomu podstawowego. Pamiętajcie o tym twierdzeniu i tutaj mamy tego typu zadanie, gdzie to, ta umiejętność, znajomość tego twierdzenia jest wymagana i prawdopodobnie na maturze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawi się, wystąpi zadanie, które będzie wykorzystywało to twierdzenie, zresztą w kolejnych latach prawdopodobnie też. Na koniec chciałem jeszcze przypomnieć, że cała ta seria jest, a zatem też i ten filmik powstaje przy współpracy tego kanału Mat Kwadrat z platformą, grupą eKurs, ekurs kropka p l. Zerknijcie, zajrzyjcie, tam możecie uczyć się matematyki, języka polskiego, języka angielskiego, geografii, czy wielu, wielu innych przedmiotów, fizyki, chemii i tak dalej. E, przygotowując się właśnie na przykład do egzaminu maturalnego, ale także do egzaminu ósmoklasisty, uczyć się w szkole podczas lekcji, czy to w szkole podstawowej, czy ponadpodstawowej. Zerknijcie ekurs kropka p l, tam naprawdę wiele fajnych, wartościowych kursów. No a ja też zapraszam do kolejnych filmików na tym kanale. Do zobaczenia następnym razem przy okazji kolejnych spotkań. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!